No tak, człowiek przygotowuje w różny sposób spotkanie, a po 10 minutach się okazuje, że przegrywamy 2-0 i sytuacja się komplikuje niesamowicie. I naprawdę przeciwko takiemu zespołowi, który dzisiaj znowu pokazał, że ma bardzo dużo jakości w swojej grze, było nam bardzo trudno odwrócić losy tego spotkania i można tylko podziękować, że zespół grał do końca, strzelił bramkę na 2-2, brakło już czasu, żeby tych emocji było dużo więcej, ale patrząc chłodno na to wszystko, to oczywiście, że szkoda, że żal i tak dalej, że była szansa, ale uważam, że Steaua w tym dwumeczu była zespołem lepszym i dlatego zagra w Lidze Mistrzów. Dziękuję.
Bună seara, bine ați venit la conferința de presă. Alături de mine este antrenorul Jan Urban. Domnule antrenor, vă rog să evaluați întâlnirea de astăzi dintre Legia și Steaua. Omul în general se pregătește înainte de meci, de întâlnire, încearcă să dea totul ce este mai bun. Când începe meciul și când avem deja 2-0, deși adversarii conduc, totul începe să se schimbe, este foarte greu să ne redresăm. A trebuit să facem totul să marcăm. Consider că ne-au lipsit câteva minute. Ce-i drept ce pot să spun în momentul de față, deci se vede și după rezultat, Steaua a fost o echipă mai bună, de aceea ea va merge mai departe în Liga Campionilor.
Zapraszam do zadawania pytań. Do Państwa dyspozycji są mikrofony. Proszę o zgłaszanie się i przedstawienie redakcji, którą Państwo reprezentują. Proszę.
Maciej Kaliszuk, Przegląd Sportowy. Powiedział pan, że Steaua była lepsza. No, w czym przede wszystkim była lepsza? Czego tak zabrakło, żeby ten awans stał się faktem?
W grze kombinacyjnej, przede wszystkim w technice. Myśmy zostawili mnóstwo, mnóstwo zdrowia, aby się temu przeciwstawić, a w wielu sytuacjach oni wychodzili spod tego pressingu. Musieliśmy wielokrotnie uciekać się do przerywania tych akcji faulami. Zespół, który ciągle gra do przodu, każde przyjęcie jest do przodu, każdy moment, gdzie widzą, że mają troszeczkę wolnej strefy, wykorzystują to i wszystkie akcje są rozgrywane Na dużej szybkości przy ich technice mieliśmy wiele, wiele problemów, jeśli chodzi o defensywę. Na pewno być może inaczej by to wyglądało, bo oni to też ludzie i też graliby na pewno pod jeszcze większą presją i stresem, gdyby ten wynik był cały czas, by się ważył. Natomiast przy takiej drużynie z jednej strony doświadczonej i mających w swoich szeregach zawodników obytych w takich bojach, no było rzeczywiście trudno się przeciwstawić, dlatego mówię, że chwała zespołowi, że tego meczu żeśmy nie przegrali, chociaż tak naprawdę to jest to porażka.
Întrebare din partea jurnaliștilor. Ați spus că Steaua a fost mai bună, a avut un joc mai bun. Care au fost acele elemente care au dus la acest lucru? În primul rând vorbim de un joc din punct de vedere tehnic mai bine pregătit. Ce drept am fost sub presiune, deoarece Steaua joacă foarte bine în atac, foarte rapid, de aceea ne-a fost mai greu să ne apărăm. De aceea, deci având un adversar, deci o echipă cu experiență, pur și simplu a fost greu să le facem față.
Łukasz Kluwczyński, Radio Gol. Panie trenerze, ja wiem, że na analizę tego spotkania przyjdzie jeszcze czas, ale ja chciałem spytać, czy nie zabrakło ryzyka odwagi w dzisiejszym spotkaniu, w drugiej części tego meczu, również jeśli chodzi o pana decyzję, czy może od, nie wiem, 60., 65. minuty trzeba było zagrać trójką z tyłu, wstawić kolejnego gracza ofensywnego do przodu, rzucać te piłki na graczy ofensywnych, liczyć na to, że coś wpadnie lub też próbować strzałów z dystansu, bo tych strzałów też zabrakło, jeśli chodzi o Legię w dzisiejszym meczu.
Nie sądzę, że byłoby to spotkanie, w którym trzeba iść na wariata i grać wszystko na jedną kartę, nie wiem, od 45 czy od 60 minuty. Być może gdybyśmy trafili, strzelili drugą bramkę na 5 minut przed końcem, kto wie, no finały Ligi Mistrzów przegrywano praktycznie w doliczonym czasie, przypominamy sobie wszyscy Bayern, Manchester. Nie sądzę. Zresztą podobni zawodnicy, jeśli chodzi o charakterystykę, bo czy Kucharczyk, czy Kosecki, to Oyama ma podobny styl gry. Michał Żyro, kolejny zawodnik, który no jest podobny stylem do tych zawodników. Z przodu mamy Marka Szaranowskiego i Nikitę.
Też nie za dużo atutów, żeby iść na wariata. Nie sądzę, że taki pomysł byłby dobry.
Artur Jarząbek, Radio SK. Panie trenerze.
Przepraszam, jeszcze tłumaczenie.
A, przepraszam.
A fost o întrebare dacă nu ne-a lipsit curajul în meciul de astăzi, în întâlnirea de astăzi. Poate ar fi trebuit să schimbăm puțin abordarea, poate ar trebui să tragem mai des la poartă. Deci cum considerați? Ca răspuns, nu considerăm că merită să avem un joc în disperare, să facem multe schimbări, modificări. Avem jucători foarte buni în teren care au stilul lor. Îi avem pe Kucharczyk, avem pe Kosecki, ei au un stil foarte apropiat. De asemenea, în atac îl avem pe Saganowski și Nikita, deci nu cred că ar fi adus un efect prea bun un meci jucat în disperare.
Panie trenerze, ja bym chciał się zapytać o tą kwestię psychologiczną troszkę. Przed tym meczem mówiono, że ten plan minimum został już wykonany, mamy Ligę Europy. Natomiast i kibice, i w prasie te oczekiwania były zupełnie inne, to znaczy gdzieś te nadzieje na Ligę Mistrzów były. I teraz pytanie, czy piłkarze byli nie do końca może dobrze zmotywowani, czy może byli przemotywowani, wychodząc na boisko, bo tak naprawdę to ciśnienie zeszło z nich dopiero po drugiej straconej bramce.
No nie, no ani jedno, ani drugie, ani nie przemotywowani, ani nie domotywowani, czy jakby to powiedzieć. Nie, wydaje mi się, że zespół dzisiaj naprawdę dał z siebie wszystko. Ja bym miał kilka nocy nieprzespanych, gdybym widział, że mieliśmy ogromną szansę, kilka sytuacji niewykorzystanych, że oni nic wielkiego nie zrobili, 2-3 strzały na bramkę i nas ukuli dwa razy. No nie, nie, to było widać zespół bardzo, bardzo dojrzały. Natomiast to całe zaangażowanie, ten cały wysiłek fizyczny, no nie był poparty jakością piłkarską. Tą jakością piłkarską w tym dwumeczu Steaua nas po prostu przewyższała i ja tutaj nie chcę się doszukiwać nie wiadomo czego, że mogliśmy tam być. Tak jak pan powiedział, zespół wiedział, że ma przed sobą wielką szansę. Wszyscy mieliśmy marzenia i nasi kibice, i praktycznie cała Polska piłkarska kibicowała Legii, żeby wreszcie polska drużyna zagrała w europejskich pucharach i pod tym względem ambicjonalnym zespołowi nic nie można zarzucić. Natomiast no niestety moim zdaniem Steaua była zespołem lepszym.
Dobry wieczór, Piotr Niemęgłowski,
Tłumaczenie.
Înainte de meci, spuneați că scopul, planurile pe care vi le-ați propus au fost îndeplinite pe jumătate. Pe altă parte, mass media și suporterii au început să creadă altfel. Consider că echipa a jucat în meciul de astăzi foarte bine. Nu aș putea să dorm nopțile dacă nu ar fi făcut jocul care l-au făcut astăzi. Echipa, deci trebuie să recunoaștem că astăzi, pur și simplu, Steaua a fost mai bună. Nu vreau să caut motive adiționale în momentul de față. Toți au avut speranța și suporterii și mass media, toți am vrut să mergem mai departe.
Dobry wieczór, Piotr Niemęgłowski, Tygodnik Passa. Powiedział pan, że nasze skrzydła w sumie działały dzisiaj dobrze, natomiast nie było czym straszyć, nie było czym na hura zaatakować Rumunów. Czy liczy pan na jakieś wzmocnienia przed fazą grupową Ligi Europy? Bo takowe miały być, gdyby Legia awansowała do Ligi Mistrzów. Co ze wzmocnieniami?
Każdy trener by chciał mieć wzmocnienia na pewno. Natomiast ja sam nie lubię transferów w ostatniej chwili na siłę, że bierzemy coś i to nie wypali. Wydaje mi się, że musimy na to wszystko chłodno popatrzeć i jeśli chodzi o mój zespół, to w ciągu roku jest jakiś progres, bo jednak mimo wszystko po iluś tam latach musieliśmy zdobyć mistrzostwo kraju, aby powalczyć w Lidze Mistrzów. Doszliśmy do ostatniej fazy, gdzie trafiliśmy na przeciwnika, który był po prostu lepszy. Gramy teraz w europejskich pucharach, w Lidze Europejskiej i musimy zrobić wszystko, aby zdobyć jak najwięcej punktów, tych malutkich, tych punkcików, które się liczą w rankingu UEFA. Jeśli to będzie możliwe, skorzystać z tego doświadczenia gry w Lidze Mistrzów i być może wyjść z grupy Ligi Europejskiej po to, żeby w kolejnym roku być chociaż rozstawionym do ostatniej rundy. To też jest jakiś cel w tym wszystkim i uważam, że progres drużyny. Jeśli on się podtrzyma, to w następnym roku powinno być lepiej, ale znowu będziemy musieli Walczyć o prymat na naszym podwórku w kraju po to, aby znowu przeżyć tą przygodę z Ligą Mistrzów, bo fajnie było słyszeć na Łazienkowskiej hymn Ligi Mistrzów. Już trudno sobie wyobrazić, co by było, gdyby Żyleta była jeszcze otwarta. Po prostu dla takich chwil warto żyć i po to żeśmy pracowali cały rok, żeby w takim miejscu się znaleźć, a chcieliśmy coś więcej. Niestety brakło nam do tego nieszczęścia, trochę umiejętności i jakości, bo trafiliśmy na lepszego przeciwnika.
A fost o întrebare dacă în atac spuneați că aveți jucători foarte buni, aveți un atac foarte bun. Dacă în momentul de față totuși nu v-ați gândit la niște transferuri. Nu cred că putem să vorbim de transferuri acum, deci să luăm decizii rapide, nu cred că ar fi o idee prea bună. Trebuie să privim puțin din altă perspectivă. În primul rând, ne-am pregătit foarte mult ani de zile să câștigăm Cupa din Liga Poloneză. Acum va trebui să lucrăm mult mai mult, să ne bazăm pe experiența acumulată până în prezent și bineînțeles, să luptăm în așa fel încât anul următor încă o dată să încercăm să ajungem în Liga Campionilor. Mai întâi trebuie luat în considerare că va trebui să luptăm în continuare, să ne menținem poziția, să câștigăm în Liga Internă. Ce-i drept, ar fi frumos să auzim aici pe Łazienkowska, deci la adresa clubului, încă o dată imnul campionilor. Pur și simplu ne-a lipsit astăzi experiența Steaua din acest punct de vedere a fost puțin mai bună.
Dobry wieczór, Robert Błoński, Gazeta Wyborcza. Mam dwa pytania. Pierwsze czy jest jakiekolwiek wytłumaczenie dla zachowania dwóch defensywnych pomocników, którzy indywidualne błędy popełniają w 6 i 9 minucie, jest 0-2? I drugie pytanie, jak wytłumaczyć to, że Legia ma niezliczoną liczbę stałych fragmentów, rzutów wolnych po faulach na Koseckim, rzutów rożnych, a ani jedno dośrodkowanie Furmana nie kończy się celnym strzałem na bramkę Steały?
No musiałbym ci odpowiedzieć, że nie jest łatwo wytłumaczyć, no bo przecież Ivica jest doświadczonym zawodnikiem i doskonale sobie zdaje sprawę, że tam no, ryzyko nigdy się nie opłaca w tej strefie stracić piłkę i zmontować kontrę 3 na 2.
A stałe fragmenty też, masz rację, bo mieliśmy pretensje do Furmiego o to, że nie wrzuca tak, jak potrafi. No ale dla takiego Furmana, no, panowie, panie, takie spotkanie, no to też jest ogromne przeżycie i być może ta noga jednak troszeczkę drży i oni na pewno wyciągną z tego wnioski, ale przede wszystkim zdobędą też doświadczenie, bo są to chłopacy, którzy tego doświadczenia w europejskich pucharach nie mają za dużo i na pewno im się przyda. Nawet dla Mikiego, który liznął troszeczkę atmosfery gry w takim meczu. To nie jest po to, to nie było wejście Mikiego po to, żeby nam uratował życie. Zdarza się czasami, że ktoś wchodzi, ma dzień konia i jest bohaterem, natomiast jest to jakiś kolejny krok w jego karierze, gdzie to powinno go zdopingować do tego, że to jest wspaniała rzecz być piłkarzem, grać w takich spotkaniach i powinien pracować jak najwięcej, żeby utrzymać się na tym poziomie.
Aveți explicații la greșelile pe care le-au făcut atacanții, printre altele de ce mijlocașii nu reușeau să șuteze la poartă? Ce-i drept, am avut pretenții la jucători, a fost o întâlnire înainte, deși în întâlnire și înainte au fost emoțiile în mod sigur care au influențat undeva, deci vorbim de jucători care pentru prima dată deci, au avut un astfel de meci, au primit o nouă experiență când vorbim de Liga Campionilor. Cred că aici va trebui să lucrăm puțin mai mult.
Marcin Szuba, Telewizja Polska. Panie trenerze, mówił pan kilka razy, że zabrakło trochę jednak umiejętności czy jakości piłkarskiej. Wygląda na to, że te zmiany kadrowe, które zaszły latem, no, nie dały przynajmniej na razie tej wystarczającej poprawy jakości piłkarskiej. Jak ocenia pan perspektywy? Czy ci piłkarze, którzy dołączyli do drużyny, mogą jeszcze podnieść tę wartość piłkarską, tę jakość piłkarską, czy jeszcze potrzebne będą jednak wzmocnienia, żeby wejść na ten jeszcze wyższy poziom?
Powiem tak, nie wszyscy. Nie wszyscy, bo wydaje mi się, że czym dłużej, to lepiej wygląda Dosa Junior. Henry Goiama również.
Zastanawia nas dyspozycja Vlado Dwaliszwiliego, bo to, że dzisiaj Vlado nie był w osiemnastce, to nie jest, że ja go ukarałem albo coś w tym stylu, nic podobnego, takich rzeczy nie zwykłem robić. Po prostu Vlado nie to, że zagrał w ostatnim meczu dużo gorzej niż Mikita, nie był w osiemnastce, tylko od dłuższego czasu nie gra tak, jak na ile go stać. Stąd też taka decyzja. Podobnie jeśli chodzi o Elio Pinto. Ja znam z doświadczenia i z życia takie sytuacje, że jeśli zawodnik zagra jeden słaby mecz, to nie ma sprawy. Gra następny, bo każdy ma prawo zagrać słabsze spotkanie, natomiast w jego przypadku nie jest po prostu w formie, stąd brak jego w osiemnastce w tym meczu, co też nie znaczy, że wszyscy teraz mówimy, że Elio Pinto to jest nieudany transfer. Pracujecie wszyscy w piłce i interesujecie się piłką i wiecie bardzo dobrze, ilu zawodników zaczynało miesiąc, dwa, trzy, super. Nawet nieraz rundę. Za chwilę zniknęli w ogóle z piłki i gdzieś przepadli. Dlatego mówiłem, że z Elio na przykład jest odwrotnie. Gra słabo, no ale jeśli w końcu zacznie grać dobrze, to powiemy, że to jest udany transfer, a tam już słyszałem, że wielu ekspertów go przekreśliło, że transfer nieudany. No, na razie nie spełnia oczekiwań, ale my bardzo na niego liczymy i wierzymy w to, że nam pomoże.
Ați spus că a lipsit experiența, dar se observă că în schimbările din vară, deci în transferurile din vară, poate nu au fost suficiente, poate ar trebui să ne gândim să mai facem alte transferuri. Nu consider. Avem totuși jucători buni care poate nu sunt, deci nu se observă chiar din prima că au o valoare foarte ridicată, fiecare poate avea o zi mai rea, deci dacă joacă un jucător un meci astăzi mai slab, asta nu înseamnă că următorul va fi la fel. Din contră, poate fi mult mai bun. Cunoașteți foarte bine cum stau lucrurile în fotbal. Se întâmplă ca jucători care încep să joace slab, termin, deci după 2-3 luni pur și simplu dispar din această arenă. În schimb, credem că, deci vorbim de el în momentul de față, credem că în cazul lui va fi cu totul altceva, deci va fi totuși un jucător bun și atunci vom putea de asemenea să spunem că am făcut un transfer foarte bun.
Vom vedea acest lucru în viitor cum va fi.
Bardzo proszę, dwa ostatnie pytania. Tutaj pan czeka.
Ultimele două întrebări.
Dobry wieczór, Jarek Kreszczak, Legia.pl. Ja się troszkę cofnę. Pan trener powiedział, że na drugą połowę albo w okolicach 60. minuty nie chciał stawiać wszystkiego na jedną kartę, rzucając się tak na wariata do ataku. Moje pytanie będzie takie proste. Skoro nie chciał pan atakować, to czego chciał pan bronić przy wyniku 1-2, gdzie potrzebujemy dwóch bramek do awansu?
Nie, myśmy atakowali, przecież strzeliliśmy drugą bramkę i w wielu sytuacjach nawet żeśmy grali dobrze piłką, ale nie było łatwo sforsować defensywę Steauy, bo oni potrafią się bronić również.
Ați spus că în a doua repriză, deci s-a observat și pe teren, nu ați vrut să atacați. Păi atunci, în cazul respectiv în care aveam deja 2-1 scor, nici o apărare nu am avut prea bună. Deci care este motivul? Domnul antrenor nu este de acord, nu este chiar așa. Pur și simplu am încercat să facem un joc mai bun.
Nie wiem.
Proszę.
Dobry wieczór, Patryk Mirosławski, Sportklub. Ja mam pytanie jeszcze a propos drugiej połowy, bo w pierwszej wyglądało to tak, że początek nieudany 0-2, później 1-2 i wydawało się, że Legia gra lepiej, że Legia zaczyna atakować, że Legia stwarza sobie sytuację i te sytuacje były. A później mamy początek drugiej połowy i Legia gra słabo, Legia w ogóle nie atakuje, Legia przede wszystkim nie biega. O co chodzi tak naprawdę? Straciliście siły? Nie chcę się w to wierzyć.
Nie, mnie też.
45 minut, później jest przerwa. No właśnie, więc o co chodzi tak naprawdę?
Nie wiem, o co tobie chodzi, ja nie wiem.
Nie, dlaczego nie biegaliście w drugiej połowie na początku? Bez piłki.
Ale biegali. Nie, biegali. To jest twoje spojrzenie. Moje nie, ja się nie zgadzam z twoją opinią, wybacz.
No, ale było kilka takich sytuacji, jeżeli mogę
Tak?
Miało być jedno pytanie.
powiedzieć, kiedy, nie wiem, choćby Furman wychodził z piłką, nie miał za bardzo z kim grać, nikt się nie pokazywał do gry.
Nie, dobrze, daj mi. Tak. Sądzisz, że ktoś się wystraszył albo coś, tak jak wspomniał tutaj poprzednik, jak przegrywamy, no nie, no staramy się zaryzykować i nieraz nas złapali na kontratak, którego nie wykorzystali, ale być może nas nie było stać na więcej, no, czy to jest takie trudne do zrozumienia?
Nie, ja tego nie powiedziałem.
Bo na pewno nie można powiedzieć, żeby nie chcieli w takim meczu zawodnicy lepiej. No jak?
Nie, ja wcale nie mówię, że nie chcieli lepiej. Ja wiem, że chcieli, tylko zastanawiam się...
No to chcesz powiedzieć, żeby się lepiej pokazywali. No być może, no kurde.
Nie, ale czy ty potrafisz wytłumaczyć, dlaczego oni po prostu nie biegali bez piłki? No bo był ten moment, te pierwsze...
Ale dla mnie biegali, to ty sobie musisz wytłumaczyć, że tak to widziałeś. Bo dla mnie biegali, tak. Dla mnie chcieli, dla mnie biegali, dla mnie zostawili mnóstwo zdrowia, dali Tyle, ile mogli. I rozmawialiśmy na ten temat przed spotkaniem. Panowie, my musimy dać tyle, na ile nas stać w dniu dzisiejszym. Jeśli to będzie za mało, mówi się trudno. Życie toczy się dalej i dalej gramy w piłkę. Ja tak to widzę, ty to widzisz inaczej, masz pełne prawo do tego.
Okej, ale zgodzisz się, że ten początek drugiej połowy, czy też 15-20 minut pierwszej, drugiej połowy było dużo gorsze albo gorsze niż końcówka pierwszej.
No być może, zależy z jakiej perspektywy się to widzi. No.
Okej, dziękuję.
Dziękuję.
Am crezut că Legia va juca mai bine în această seară, dar s-a observat că totuși în a doua repriză, consider jurnalistul polonez că a fost invers reproșul de ce jucătorii nu au alergat în a doua jumătate, deci au obosit atât de repede în prima repriză. Domnul antrenor nu este de acord cu acest lucru. Am încercat să riscăm, dar pur și simplu nu am putut mai mult. Nu cred că este un lucru atât de greu de înțeles. Poate pentru dumneavoastră jucătorii nu au alergat pe teren, în schimb pentru mine au jucat. Fiecare vede lucrurile din alt punct de vedere. Am avut discuții cu ei la vestiare. Pur și simplu așa a fost să fie.
Już naprawdę ostatnie, szybciutko.
Ultima întrebare.
Tak, to będzie prawdopodobnie już ostatnie pytanie do trenera, więc ja przyznam się, że dawno nie wychodziłem z Legii w takim złym stanie. Widzę po trenerze, że trener też tak powstrzymuje się. Przed nami Ekstraklasa, Puchar Polski, no i Liga Europy.
Tak.
Trener, tak wydaje się trenerowi, że podźwignie to wszystko.
A wystraszyłeś wystraszyłeś mnie normalnie.
Nie mam przebacz, więc będzie...
Ale <clears throat> czy zawodnicy przed sezonem nie mówią, ja tak samo jako trener, że chcielibyśmy grać w europejskich pucharach, bo to będzie oznaczało, że będziemy grali co 3 dni. No to mamy co 3 dni. I tak już przed meczem wiedzieliśmy, że mamy co 3 dni granie, dlatego też Legia ma dosyć szeroką, szeroką kadrę i będziemy tą kadrą rotować mniej albo więcej w zależności od sytuacji, nie wiem, kontuzji, formy, kartek i tak dalej. I tego tak naprawdę wszyscy chcieli, a później dopiero będziecie nas rozliczać z tego, jakie wyniki osiągniemy w Pucharze, w lidze Europejskiej. Ale na razie jest super, jest fajnie pod tym względem, że dalej gramy w europejskich pucharach, dalej będą święta na Legii, bo podejrzewam, że będą fajne, atrakcyjne zespoły w lidze europejskiej i o to w tym wszystkim chodzi, Że te marzenia nasze się nie spełniły, no to trudno się mówi. No. Szczęśliwi nie jesteśmy, to jest rzeczą normalną, ale no tak jak w życiu. No. Raz ci się układa lepiej, raz ci się układa gorzej, tak jak w biznesie jest podobnie, raz ci interes wyjdzie, raz padniesz. Tak samo w sporcie. Oni zrozumieli to.
O întreb.
Tak? To proste było. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, dobranoc.